Studia na kierunku Filologia Polska o specjalności nauczycielskiej można kończyć w różnych miejscach, natomiast nasz instytut jest na pewno miejscem wyjątkowym i to co najmniej z trzech powodów. Po pierwsze, proces kształcenia w naszym instytucie jest bardzo mocno spersonalizowany, co oznacza, że mamy zajęcia w trybie tutoringu i sami też uczymy studentów, jak być tutorami w stosunku do uczniów w szkole. Drugi powód to jest specyfika naszej kadry, ponieważ każdy z nas jest, każdy dydaktyk w tym instytucie ma uprawnienia, jest tutorem pierwszego stopnia, ma specjalny certyfikat, ale oprócz tego wielu z nas to czynni nauczyciele szkolni, więc bierzemy swoich studentów po prostu do siebie, do klas i tam pokazujemy im swój warsztat. I trzeci powód wreszcie to jest możliwość jakby dopełnienia studiów nauczycielskich o dodatkowe specjalności, ponieważ jakby w standardzie każdy student jest nauczycielem, ma również w pełnym wymiarze godzin wynikającym ze standardów kształcenia y, przygotowanie do uczenia języka polskiego jako obcego, a oprócz tego dla chętnych, gdyby ktoś chciał trzeci zawód, trzecią specjalność jakby w ramach tej jednej, to może wybrać sobie y, nieodpłatnie trzeci komponent, albo zarządzanie wizerunkiem, albo publikowanie cyfrowe. Więc bardzo serdecznie Państwa zapraszam.